Dzień dobry! Witajcie na kanale Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Piwny, a dzisiaj straszny, bo będziemy pić coś strasznego.
No. Tak.
Chyba. Bo może akurat się okaże, że to będzie odkrycie.
Ponieważ jest Halloween. Halloween jest świętem głównie amerykańskim, głównie.
Znaczy wywodzi się gdzieś tam z Irlandii, coś tam, coś tam, bla, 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 ale <laughs> przyszło do nas z USA.
Tak, w tej formie, w jakiej mamy Halloween, te wszystkie elementy to z USA, więc stwierdziliśmy, że zdegustujemy piwa amerykańskie, takie typowo amerykańskie.
To jest amerykańska wersja.
Będziemy zdegustowani.
<laughs>
Więc weźmy się za od razu. Mamy w co wylewać. Mamy wspaniałe piwo Pabst Blue Ribbon.
Tak, bo niedawno w Polsce pojawiło się kilka amerykańskich piw, tak, amerykańskich piw i one weszły do supermarketów całkiem niedawno i pomyśleliśmy, że z tej okazji możemy sobie zrobić taki piękny panelik.
Mhm. Pane. Recki w komciach.
Brudne szkło. Będzie pasowało. Pabst w ogóle w USA bardzo długo miał i chyba cały czas ma opinię piwa dla rednecków.
Ale teraz raczej bardziej jest piwem hipsterskim.
No właśnie, ale to jest takie na tej zasadzie, że niektórzy... Kotka ukradła kapsel.
Mhm.
Że niektórzy lubią te właśnie rzeczy, powiedzmy, przypisywane osobom biedniejszym, bo to jest takie edgy. W sensie, ja nie piję takich snobistycznych piw jak wy, ja piję takie jak zwykli ludzie.
Nie jakieś odrhalfy.
No, więc
No dobra. Za ojczyznę. No jest kukurydzka.
no, pachnie jak tani lager, no.
No bo to jest tani lager. Czy to nie właśnie, to nie jest tani lager, tylko to jest...
Nie no, w USA to jest jedno z najtańszych piw. U nas to jest takie trochę premium, bo to około 4 zł kosztowało, ponad 4 zł.
Tak.
To no więcej niż byle co.
Aha. Jest cała masa napisów w różnych dziwnych językach. I wychodzi na to, że producentem tego wspaniałego piwa jest Van Pur. Czyli jest to piwo, które w USA nigdy nie było i USA nie widziało. Ale jest amerykańskie. Ale jest niedobre.
No jest niedobre.
Ojej.
To w sensie
Jest takie nieprzyjemnie kwaskowo, słodkawo, kukurydziano, bezsmakowo.
nawet aromat ma taki byle jaki. Znaczy w ogóle jest strasznie wodniste. Okej, ja nie jestem przyzwyczajona do picia eurolagerów. To jest, jak rozumiem, nie eurolager, tylko
American lager.
tak.
Tak.
Natomiast no...
No jest bardzo wodniste, jest takie nic.
No. Czyli mimo, że nie jest warzone w USA, tylko na licencji prawdopodobnie w Polsce, to smakuje.
Ale wiemy, że w Polsce? Nie w Czechach?
No jest Van Pur napisane jako producent.
No jako producent.
Niestety znalezienie, gdzie to jest warzone, to jest...
Tu akurat możemy się zgodzić z Browarbizem, że <laughs> powinno być podawane miejsce warzenia piwa.
Tak, ponieważ nie ma miejsca, to bojkotujemy to piwo.
<laughs> I tak byśmy bojkotowali.
Dobra, już mam dosyć.
Dobra, ja też nie chcę. Mamy specjalny dzbanek na miks, który powstanie na koniec i którego nie wypijemy oczywiście, bo <clears throat> mamy rikcz chyba podobno.
Tak.
Znaczy mamy rikcz, powiedział człowiek, który ma na twarzy woalkę i sztuczne kwiatki za 15 zł.
Mhm. To jest bardziej amerykańską. Miller Genuine Draft. Bardziej amerykańską, bo jest odkręcane.
Jest odkręcane, ale
Bo Amerykanie, znaczy ci kraftowi,
dlaczego to otwierasz otwieraczem, skoro jest odkręcone?
bo jestem Polakiem. Jestem Europejczykiem i umiem korzystać z otwieracza. Widziałeś ten filmik, co jakaś Amerykanka próbowała otworzyć belgijskie piwo Rocheforta chyba. Miała otwieracz, ale nie wiedziała, jak go użyć. Używała go na odwrót.
No dobrze, no bo nie wiedziała, jak tego się używa, no.
I strasznie walczyła. Otwieracz! To nie jest fizyka kwantowa.
No ale jeżeli widzisz pierwszy raz w życiu otwieracz, to możesz nie wiedzieć, jak go użyć. Jeżeli nie widziałeś nigdy, jak ktoś tego używa.
No.
Na takiej zasadzie, jak dla niektórych dziwne są odkręcane kapsle. Dobrze.
To jest filtrowane 4 razy.
4 razy filtrowane na zimno. To coś musi oznaczać. Ale nie wiemy co.
Tak, że swój aksamitny smak i klarowność
Nie no, klarowność jest.
zawdzięcza poddaniu go czterokrotnej filtracji na zimno. To dzięki niej piwo smakuje jak podane prosto z nalewaka. Też nie widzę związku między jednym a drugim.
Też nie widzę. Aromatu nie ma za bardzo.
Ale jest mniej kwaśne niż Pabst. Ono praktycznie w ogóle nie ma smaku. To filtracja, pierwsza filtracja pozbawia smaku, <clears throat> druga aromatu.
No. Jest słodkawe. Jest takie jak po prostu rozwodnione. Rozwodniony Eurolager.
No. W ogóle takie piwo się pije bezpośrednio z butelki pewnie. Zawiera słód jęczmienny, maltozowy syrop. I to jest akurat warzone w Czechach.
Czyli kolejne amerykańskie piwo, które nigdy nie widziało Ameryki.
Tak. Piwowary Staropramen.
Jest przepyszne. Mhm.
Dobra, ja już nie chcę.
Czas na <laughs> króla piw.
Król piw, czyli Bud.
Bud, który ostatnio, właśnie jakoś w październiku, oficjalnie,
Może pokażemy buteleczkę, bo schowałeś ją, a taka piękna jest.
tak. Tak.
Jest elegancka, przeczytałam, bo to jest premium, produkt premium w eleganckiej butelce.
No właśnie, Bud teraz oficjalnie wszedł z dystrybucją do Polski.
Mhm.
Wcześniej on był jakoś dystrybuowany przez importera. Teraz oficjalnie już InBev się do niego przyznaje. To, co jest napisane na tej etykiecie, to jest taki bełkot. We know of no brand produced by any other brewer which costs so much to brew and age.
No to widocznie mają małą wiedzę, no po prostu.
Czyli nie znają.
To nie znaczy, że nie ma piwa, które kosztuje więcej w produkcji, tylko oni po prostu nie wiedzą o jego istnieniu i być może dlatego im się wydaje, że to jest król piw.
Mhm. Tak, bo Bud się generalnie reklamuje, że jest brewed the hard way. Bo leżakuje z
Są jakieś płatki dębowe czy bukowe?
płatkami bukowe.
Bukowe.
Oni twierdzą, że to przyspiesza osadzanie się drożdży. Czy ma faktycznie jakiś wpływ? Pewnie nie.
Okej, pachnie zdecydowanie lepiej niż dwa poprzednie, natomiast to nie było wielkie osiągnięcie. Coś nawet jakiś chmiel leciutko czuć. Tak leciutko, leciutko. Nie przeszkadza za bardzo.
Jakaś cytrusowość tu jest, ej. Jestem zaskoczony.
No z tych trzech, gdybym musiała jakieś wypić, to to byłoby najlepsze, ale nie jest dobre.
Znaczy ma najwięcej smaku zdecydowanie.
No dlatego to byłoby najlepsze.
Nawet jakiś aromat?
Przy czym tu trzeba wyjaśnić, że to nie jest ten sam Bud, który jest Budweiserem czeskim. To jest inny.
Tak.
Ta była długa batalia, ponad 100 lat trwająca i...
I wciąż trwa w sumie. Wciąż jeszcze tam. Bo to, co jest najgłupsze w tym wszystkim, to to, że prawie w każdym kraju, gdzie jest dystrybucja jednego i drugiego, są osobne wyroki. Na przykład w Wielkiej Brytanii jedno i drugie może używać nazwy Budweiser. I tak stwierdził sąd, że ani jeden, ani drugi nie ma prawa do tego wyłączności i mogą używać. A tak to prawie w każdym kraju jest inaczej.
Mhm.
W większości europejskich Budweiser to jest ten czeski, Bud amerykański. W niektórych krajach Ameryki Północnej na przykład Czechwar to jest Budweiser czeski, a Budweiser to jest amerykański.
Mhm.
Więc generalnie pomieszane z poplątanym. Sprawa się ciągnie. Coś tam było, że Bud wykupił kawałek ziemi jednego browaru, żeby uzyskać prawa do nazwy
Tak, żeby móc nazywać swoje piwo budziejowickim.
Budziowickim. No bo Budweiser czeski swoją nazwę bierze od nazwy miasta.
Tak.
Czeskie Budziejowice. Natomiast Budweiser amerykański.
To jest strasznie długa i skomplikowana historia. Chodzi o to, że to piwo, które było warzone w Budziejowicach, o ile dobrze wszystko przyswoiłam, było eksportowane do USA w XIX wieku.
Mhm.
Tam zdobyło ogromną popularność. Potem zaczęto produkować na wzór tego piwa piwo w USA i nazwano je właśnie Budweiserem. No i batalia początkowo toczyła się o to, czy Budweiser to jest po prostu nazwa rodzaju piwa, czy nazwa konkretnej marki. No i tak to się...
No i jak to ze sporami prawnymi o nazwę, to się toczy i toczy. Wielu prawników budowało sobie piękne domy dzięki tym sprawom, a to się dalej toczy. Ja jestem zaskoczony. Ja myślałem, że to będzie kolejny shit, z którego się pośmiejemy. Ono ma nawet cytrusowość jakoś.
Ale jaka to jest cytrusowe? Znaczy, okej, jest zdecydowanie mniej słodowe niż tamte dwa.
No jest. Tak.
Ale to jest i tak tak potwornie wodniste.
Znaczy tak, w smaku się nic nie dzieje, natomiast coś się dzieje w aromacie i to jest przyjemne. Tylko że oczywiście pijąc je z butelki się... No nie patrz tak na mnie, no...
Nie wiem, robisz się straszne na Halloween.
<laughs> Tak, nie mówię, że to mi smakuje,
A, okej, to już lepiej.
ale myślę, że jest lepsze niż wiele polskich eurolagerów. Tylko że problem tego piwa będzie teraz taki, że ono będzie pozycjonowane jako piwo premium.
Mhm. No już jest pozycjonowane.
Tak, już jest. I będzie kosztowało tyle, ile piwo premium. Czyli w sklepie jakieś 6 zł za butelkę 0,33.
Nawet nie wiem, ile za nie płaciłam.
No coś koło tego chyba.
Brałam z półki, na której nie było ceny.
Ono jest warzone na Ukrainie.
Więc też jest tak sobie amerykańskie, to znaczy
Tak, trochę nie jest amerykańskie.
nie przyjechało do nas z USA, samo w sobie fizycznie.
No nie. I raczej ta ofensywa, którą Bud teraz... Będą jakieś imprezy. Na pierwszej imprezie Buda w Polsce byli jacyś DJ-e, DJ-ki, influencerzy.
No ale to zawsze są takie te imprezy alkoholowe.
Czyli jest takie wejście w marketing, natomiast pytanie, czy to teraz ma sens, no bo jednak
No to jest marka premium.
z kim to ma konkurować?
Wiesz co, myślę, że może konkurować z Brooklynem, do którego przechodzimy właśnie.
Aha.
Że...
Albo z Pabstem, bo...
Nie, myślę, że z Pabstem niekoniecznie. Natomiast z Brooklynem może, dlatego że Brooklyn rzeczywiście na wielu imprezach się pojawia, takich modnych, mimo że...
Ale...
Znaczy, okej. Brooklyn jest o tyle inny. Pokaż butelkę Państwu. Pięknie. Madziu.
Brooklyn jest o tyle inny, że on nie jest de facto koncernem, mimo że częściową własność ma koncern.
Koncern Kirin, ale to niecałe 25%, czyli nawet na stronie Brewers Association Brooklyn jest wciąż
To jest de facto kraftowy browar.
kraftowy. I to piwo wpasowuje się w nasze małe porównanie, ponieważ też nie jest, to co mamy, nie jest warzone w USA, tylko w Szwecji.
<clears throat> No właśnie, ja tak kojarzyłam, że jak Brooklyn wchodził do Polski, to było mówione, że to będzie warzone na Litwie, a tutaj wychodzi na to, że jednak niekoniecznie.
W Sztokholmie. Tak, tak. Ale na butelce jest napisane Szwecja i... No i to jest...
No pachnie najlepiej z nich, to jakby...
No tak, ale to jest w ogóle... To nie jest International Pale Lager, tylko jest American Amber Lager, jakoś tak to.
No na opakowaniu jest po prostu napisany lager.
No. Dobra, nie ma zaskoczenia. Jest zdecydowanie najlepszy.
Przede wszystkim ma najwięcej ciała, bo tamte były potwornie wodniste. To się akurat wydaje nawet trochę gęste.
Tak, tak. Mhm.
Nawet widać, że jest bardziej gęste, się unosi trochę cząsteczek takich, cząsteczek to może niewłaściwe słowo, ale no nie jest to takie totalnie klarowne.
Troszeczkę gęstości. Tak. No to są słody karmelowe, są różne chmiele.
Ale jest jakiś taki herbaciany posmak.
Ja troszeczkę tak, no. Taki Amber Lager.
No w sumie.
No jeszcze co łączy te cztery piwa, to to, że
Mhm. Te cztery piwa, <laughs> które pokazałeś na podłodze. <laughs>
tamte cztery piwa, to to, że one wchodzą mocno marketingowo w Polskę. No Brooklyn jest obecny już przynajmniej roku.
Tak, na wszystkich takich ciekawszych imprezach, na których byliśmy, to był lany Brooklyn, takich kulinarnych.
Tak. Mhm.
Czyli on wchodzi tam, gdzie w sumie fajniej byłoby zobaczyć polskie browary kraftowe, no ale oni mają więcej kasy właśnie na marketing, na to, żeby się pojawiać w takich miejscach.
No tak, ale oni mają kasę. Brooklyn jakiś czas temu szukał ambasadora marki, który miał influencerów wyszukiwać. No i to działa. Jak byliśmy w Koneserze na jakimś
Mhm.
evencie kulinarnym, to właśnie Brooklyn <laughs> ma lane, co było śmieszne, bo pani, która go lała, nie miała zielonego pojęcia, co to jest.
Nie wiedziała, co jest. Ja poprosiłam o IPę, a pani nie wiedziała, co ja do niej mówię.
Tak.
A była do wyboru IPA i lager, no więc...
Mhm. Ale nie, bo nie powiedziałeś dokładnie tej nazwy, bo to jest East Coast IPA, jakoś tak?
Tak.
Powiedziałeś IPA, ja już.
Nie, czy nawet odwrotnie, powiedziałam, że poproszę East Coasta i pani nie wiedziała, o co proszę.
No tak czy inaczej, to były tam dwa piwa i był problem z porozumieniem się.
No. No ale to... Bo Pabst teraz niedawno było ogłoszenie, że szukają właśnie ambasadora marki.
Mhm.
Czyli też wchodzą...
No ale muszą wchodzić, bo to są duże marki amerykańskie, bardzo, bardzo duże nawet.
No.
No to wiadomo, że kasa na marketing musi być, no to jakby...
Oczywiście. W ogóle moim zdaniem błędem, przynajmniej na pewno w przypadku Buda, jest to, że wchodzą dopiero teraz.
Mhm.
Parę lat temu, kiedy polski rynek wyglądał trochę inaczej, wtedy mogli mieć większą szansę. Wtedy, kiedy ludzie mieli tylko jasne lagery, jasne lagery, to ten inny jasny lager, ta otoczka wokół niego zbudowana, mogłaby trochę ludzi przyciągnąć. A teraz...
Ja się nie zgadzam z tobą.
Nie?
Nie.
Że...
Wiesz, ty się obracasz w zupełnie innych kręgach niż ja, więc nie widzisz, co tam ludzie piją.
A co piją?
Ja myślę, że spokojnie można będzie zobaczyć na imprezach takich lekko hipsterskich Budy.
No to na pewno. Będą walczyć ze sobą. Miller chyba najmniej wchodzi, jeśli chodzi o eventy.
Miller w ogóle jest już obecny od dłuższego czasu.
Tak, już od
Także nawet nie ma potrzeby chyba eventów.
dawna, dawna. No kiedyś się nawet to intensywnie reklamowali, teraz już nie bardzo. Jeszcze? A, to jeszcze masz.
Nie. Nie, mi aż tak nie smakuje, żebym to chciała wypić. Szkoda wątroby na niedobre piwo.
Średnio niedobre.
No średnio niedobre, ale mogę zamiast tego wypić dobre piwo i sobie zniszczyć wątrobę czymś dobrym.
No w sumie racja.
<laughs>
Więc w sumie te piwa właśnie są trochę jak Halloween. No bo jest takie trochę straszne, trochę plastikowe, trochę takie dużo marketingu i mało treści.
Straszne. Trochę śmieszne. No.
Taka, wiesz, plastikowa dynia, która tak naprawdę jest z Chin.
Masz coś do chińskich dyń? <laughs>
Nigdy nie jadłem. No i to jest dokładnie to samo. Plastikowe piwo z Ukrainy.
Boję się, że zaraz dostaniemy pozew za to, że mówimy, że to piwo jest plastikowe, więc informujemy, że nie, nie jest wykonane z plastiku.
Nie.
Nie ma w składzie plastiku, o ile wiemy.
Nie ma.
Więc tak. <laughs> Po prostu nam nie smakuje.
No. I Halloween też nam w sumie nie smakuje.
Ja tam lubię Halloween. Fajna sprawa.
Najlepsze, co jest w Halloween, to odcinek specjalny Simpsonów.
Nie, jest wiele fajnych rzeczy. Piszcie w komentarzach, czy lubicie Halloween, czy lubicie amerykańskie niedobre piwa.
Tak, jak już się ktoś przyzna. No i się widzimy.
<laughs> Za czas jakiś.